Siemano wszystkim, dzisiaj chciałbym wam pokazać moją nową piwnicę. Pracuję z Michaelem, no i widzicie, kostium Michaela się zakrwawił, bo chowaliśmy dzieci do pudeł. No i ja tu mam dwa kostiumy, ten jeden się rozwalił, ponieważ jeden z pracowników, którego zatrudniłem sobie, no, przeżywał złe rzeczy. Widzicie, że nawet mu, no, nie przeżył. I ja mam ten kostium. Widzicie, ten jest XXL, a ten jest XL. I w tym kostiumie chodził Mike i zaplamił krwią. Mike, gdzie ty jesteś, Mike? O! Przyszedł. Michael, co ty, kurde, piłeś coś, że masz takie tutaj oczy niebieskie? A, on ćwiczy. Twierdzi, że jak waży 10 kilo, to jest za gruby i tak. <sighs> Żebyś ty jeszcze trzeźwy kiedykolwiek był, to trzeba zapłacić naprawdę. Nie wiem. A teraz się wynoś. Sorry za format. No, wracając do odcinka, to jeszcze chciałbym wam pokazać dzieci w pudle, jakie tam chowaliśmy. No to widzicie tutaj, dzieci są w pudełku. Mike, gdzie jesteś i czemu żeś zakrwawił ten kostium? No dobra, może zakrwawiłeś, ale kurde, czemu go nie wyczyściłeś przed odcinkiem? Przecież będą nas na CIA zgłaszać. Weźcie i bądź kiedyś trzeźwy w ogóle, bo nie wiem, co jest to. Dobra, za chwilę się widzimy, jak już wyczyszczę ten kostium, którego Michael nie wyczyścić. No i widzicie, wyczyściłem, ale bardziej się nie da, więc coś tam resztki zostały, ale to jest moja piwnica, więc nara!